Wydało się, gdzie Wojewódzki pojechał w podróż poślubną z młodziutką żoną. Zdradziły ich zdjęcia. Kuba Wojewódzki znowu jest na ustach wszystkich. Tym razem nie chodzi jednak o jego zawodowe decyzje, lecz o życie prywatne. Zdjęcia zdradziły, że podróżuje i to w towarzystwie swojej młodziutkiej żony. Gdzie się wybrali i czy była to podróż poślubna? Kolejne kontrowersje wokół Kuby Wojewódzkiego. W ostatnich tygodniach wokół Kuby Wojewódzkiego zrobiło się wyjątkowo głośno. Showman niespodziewanie ogłosił zakończenie swojej wieloletniej współpracy z warszawskim Teatrem Sześciu Piętro. W emocjonalnym wpisie w mediach społecznościowych podziękował widzom oraz całemu zespołowi za wspólne lata na scenie. Od 2010 roku wcielał się tam w rolę Alana Felixa z kultowej komedii Woody'ego Allena Zagraj to jeszcze raz, sam, udowadniając, że potrafi odnaleźć się nie tylko w telewizyjnym show, ale i na teatralnych deskach. Spektakl przez lata przyciągał tłumy, a Wojewódzki był jego nieodłącznym symbolem. Decyzja o odejściu z teatru zaskoczyła wielu, tym bardziej, że niemal równocześnie pojawiły się doniesienia o tym, że w miejsce Kuby w zespole ma dołączyć żurnalista, dziennikarz, z którym łączy go wyjątkowo napięta relacja. Plotki o ślubie Kuby Wojewódzkiego. Na tym jednak nie koniec sensacji. Już wcześniej w mediach krążyły plotki o rzekomym ślubie Wojewódzkiego. Od miesięcy pojawiały się pogłoski, że jego serce skradła Żaneta Rosińska, młoda prezenterka pogody znana widzom z anteny TVN i TVN24. 28 lat młodsza partnerka szybko zyskała sympatię internautów, a ich wspólne zdjęcia były szeroko komentowane. Choć oboje długo unikali oficjalnych potwierdzeń, ostatnio fani dopatrzyli się znaczącego szczegółu: zarówno Kuba, jak i Żaneta zaczęli oboje nosić na palcach złote obrączki. Sam Kuba Wojewódzki nie potwierdził tych informacji, ale, jak to ma w zwyczaju, nie zaprzeczył też ani słowem, jedynie igrając ze swoimi fanami i podsycając krążące plotki. Czy Kuba Wojewódzki wyjechał w podróż poślubną? Teraz w sieci pojawiły się kolejne dowody, które zdaniem fanów nie pozostawiają wątpliwości. Para miała wybrać się w podróż poślubną do Dubaju. Zarówno Wojewódzki, jak i Rosińska publikowali zdjęcia z tego samego miejsca, z tarasu widokowego na szczycie słynnej Burdż Chalify.
Co ciekawe, choć żadne z nich nie zamieściło wspólnych fotografii, internauci szybko zauważyli, że tło, godzina wykonania zdjęć i detale ubioru są niemal identyczne. Fani żartują, że to najbardziej oczywista tajemnica roku. Niezależnie od tego, czy ślub rzeczywiście się odbył, Kuba Wojewódzki znów udowodnił, że potrafi utrzymać uwagę publiczności, nawet wtedy, gdy nie mówi ani słowa.